W tym czasie niepokoju, który jest wokół nas, w obliczu tragedii, którą przeżywają nasi sąsiedzi na Ukrainie i którzy w dużej mierze teraz szukają schronienia w Polsce, przyjechaliśmy na rekolekcje z małżeństwami. Nie tylko z Zielonej Góry, gdzie taka wspólnota we współpracy z Chemin Neuf przygotowuje formację dla małżeństw, ale tutaj w Rokitnie, w Sanktuarium Matki Bożej Cierpliwie Słuchającej, chcemy prosić Maryję, by poprzez swoje orędownictwo pomagała wprowadzać pokój. Najpierw w naszych sercach, w rodzinach i małżeństwach, które są z jednej strony z powodu otaczającej nas rzeczywistości w niepokoju, ale wiadomo, że niesie życie ze sobą różnego rodzaju problemy i troski. I to jest czas tutaj w Rokitnie, by zatrzymać się, by odbudowywać relacje w małżeństwie na fundamencie, na skale Pana Boga. Więc to jest czas, kiedy to przymierze, które jest zawarte pomiędzy nami a Panem Bogiem, jednocześnie by je umacniać również miłością, którą On nas obdarza, nie w rodzinach, w których małżonkowie żyją, w których nawzajem ubogacają się miłością. Ale dla mnie to też jest wielka radość jako proboszcza z Zielonej Góry, że taka inicjatywa się pojawiła, aby rzeczywiście formacja dla małżeństw rozpoczęła się razem ze wspólnotą Chemin Neuf. Tutaj organizujemy tak zwane rekolekcje KANA. Jest to pierwszy krok w formacji tejże wspólnoty, także cieszę się z odzewu tych młodych małżeństw, które tutaj przyjechały z malutkimi dziećmi, aby u Matki Bożej Cierpliwie Słuchającej wsłuchiwać się w serce Maryi i razem kroczyć do Jezusa.